No cześć kochani, siemano Romano. Jestem w takim pięknym miejscu. Patrzcie się, jakie ładne kaczuszki tutaj pływają. Psa. Dobra, na żywo kręcę. To jest też rzeka Biała, tylko jestem teraz w mieście. Nie w Mikuszowicach, tylko u siebie w mieście. Widzicie, tam jest yy, ta zakłady tłuszczowe. I tak to ładnie tutaj wygląda. Jestem w parku Słowackiego, Włókniarzy. O. Tam, tam jest, yy, pracują przy kortach, będą tam yy, robić nowe te jakieś stanowiska. Także mówię, jestem na gościnnych występach. Króciutko tak, wezmę swój sprzęt i po prostu pójdziemy sobie tutaj kawałek tą ulicą. I tak mówię, jest już trochę towaru, trochę się tego nazbierało, ale idziemy dalej pomalutku. Fajne tutaj są tereny. Ludzie mają gdzie wyjść z psami. Tam jest yy, plac zabaw dla dzieci. Także powiem wam, bardzo fajne tereny tutaj są. Tutaj na przykład macie, widzicie, taki karmnik, tylko nie wiem dlaczego ten karmnik jest z chlebem. Przecież chlebem nie powinno się karmić dzikich zwierząt. No ale niektórzy ludzie tego po prostu nie rozumieją i karmią zwierzęta yy, chlebem, ptaki zwłaszcza. Co jest przecież nie ten. Widzicie, jakie tu są fajne takie stylowe latarnie, tak jak dawniej to było. Cóż wam mogę więcej powiedzieć. Tak to tutaj wygląda. Jest bardzo ładny teren, ludzie mogą biegać, spacerować. No ale widzicie, syf jest wszędzie. Gdzie by się człowiek nie popatrzył, zawsze gdzieś coś znajdzie. Popatrzcie. Tu takie ładne kwiatuszki rosną. Nie?
Śliczne. No ale przejdzie kawałek człowiek dalej i zawsze gdzieś coś znajdzie. Tam tutaj jakaś stara reklamówka. Także nawet, nawet w takich miejscach jak tutaj jest, niby to jest park tego, widzicie, tam jest ten wróg największy styropian. Tutaj też jakieś różne rzeczy. Na dół tam nie będę schodził, bo nie chcę ten, ale wszędzie, wszędzie coś się znajdzie. Pety też oczywiście muszą być. No, tu jest jakieś takie fajnie zrobione, takie chyba jakieś poidełko. Ale koło poidełka śmieci. <coughs> Tak jak mówiłem, jestem na gościnnych występach. Idę sobie pomalutku. A tu jest to, co zbieram też. Także zaraz ją podejmiemy. I pójdziemy sobie pomalutku dalej. Patrzcie, jaki ładny psina tam jest. Super. Także wam mówię, bardzo ładne tereny tu są. Można tutaj pochodzić, pozbierać. Tylko tak jak mówię, no. Wszechobecny brud jest wszędzie. Póki się tego nie zmieni, to nie będzie nic lepszego. Bo kultury, kultury, póki się ludzi nie nauczy, to tak to będzie wyglądać. Także tak mówię, króciutki taki film. Tu pokazuję, jak drzewo fajnie tam stoi w tym. Są, są zadbane te, te miejsca. Oczywiście nasi tu byli, muszą być. O, projekt Terma. A tu jest Andrzej Dragan. Ktoś mi... I Alan Turing. Tak. I po tej stronie jest pan Andrzej Dragan. Trzecia fala. Napisy na tym, że muszę to sprawdzić, co to za osoby są. Dobra, podejdę tu jeszcze popatrzeć. No, oczywiście też jest dziadostwo. No i, i tak jak mówię, tu są zakłady, tam są zakłady tłuszczowe. My idziemy tu i pokażę wam jeszcze tutaj przepiękne drzewo i będę pomalutku kończył na tym. Widzicie, stare, już spróchniałe drzewo.
Tutaj ktoś to rąbał po tym, widać. Czy coś będą z tego robić? Może, nie wiem. A tu jest druga część tego drzewa. Także tym oto akcentem pokażę Wam jeszcze tam dalej, jak jest. Kończę na dzisiaj krótki taki filmik. E, lajkujcie, powiedzcie, co myślicie o takich filmikach kręconych z telefonu bezpośrednio, bo po prostu na razie nie mam możliwości dostępu do, do tego laptopa. Może się to zmieni za jakiś czas. Na razie będę takie filmiki robił, także komentujcie, lajkujcie. Jakby były jakieś nowe subskrypcje, byłoby bardzo fajnie. Ja mam kanał Siemano Romano z Bielska Białej. Pozdrawiam wszystkich, którzy sprzątają i o ziemię dbają. Cześć Wam. Powodzenia, hej.